Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, dlaczego powinniście grać attack speeda na midzie w runach, na A P casterach, na mage'ach, a nie Adaptive Force'a, czyli dziewięć A P, co jakby nie jest intuicyjne, ponieważ attack speed jest raczej statystyką kojarzoną z postaciami, które idą pod A D, które właśnie czyszczą las, a tutaj bardzo dobrze to działa na midzie. Mm, w tle będzie leciała gierka z mojego konta na Iście, poziom obecnie Master, na którym wbijamy sobie Challengera. Jeżeli ktoś jest zainteresowany gierkami, tej nie będzie na kanale. Jak wbić elo w LoLu, polecam bardzo serdecznie, tam można też się wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć. Jeżeli sobie zostawimy właśnie tutaj, co nam daje ten Adaptive Force i Attack Speed, no to weźmy sobie na przykład na tapet L B, będę ją brał we wszystkich przykładach, ponieważ jest to bardzo, bardzo dobry egzemplarz jakby do, do podania. I nam takie dziewięć A P, no z czapką będzie to dwanaście przecinek sześć A P, wiadomo, z czapką to się zwiększa, będzie nam wtedy zadawało więcej obrażeń przy combo. No i wiadomo, attack speed jest jakby główną statystyką, po którą chcemy iść, ponieważ będziemy zadawać więcej obrażeń ze speli. Przy całym combo na L B, czyli dwa razy sprokujemy Q, dwa razy E, W, bez R-czki, zadamy dwadzieścia jeden przecinek sześć więcej obrażeń magicznych. Jeżeli gramy na L B, często bierzemy M R w runach. Jeżeli byśmy grali attack speed, w sensie na L B, no to byśmy zadali na przykład o jeden więcej autoatak. I to już są obrażenia fizyczne, czyli to są jakby lepsze obrażenia, ponieważ zadamy ich mniej. W takim romu-, rozumowaniu, czyli jeżeli ktoś weźmie M R w runach, taki talon na przykład, jakbyśmy grali na niego, no to lepiej zadać te obrażenia fizyczne. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No i to nam właściwie to daje ten Adaptive Force. No super statystyka, wiadomo, szybciej sobie spuszujemy wave'a, jeżeli będziemy mieli, nie wiem, pięć obrażeń więcej na W za pomocą tych dziewięciu A P. Lepszy poke, Q i tak dalej, bla bla bla. Dobrze, co nam daje dziesięć procent attack speeda? Po pierwsze, lepsze farmienie. Uwierzcie mi, ten attack speed, mimo że to jest dziesięć procent, jest super odczuwalny. Jeżeli gracie właśnie taką postacią, która ma bardzo powolne autoataki, w sensie animacje, jak Zilean, jak L B, jak Annie, która nie ma Q, bo akurat ma, wiecie, stuna i nie chce go użyć, jak nie wiem co jeszcze, jak Anivia, no to naprawdę ten attack speed jest bardzo sympatyczny. I załóżmy, że nie wiem, do dwudziestej minuty sfarmicie o dwadzieścia creepów więcej za pomocą tego attack speeda i uwierzcie mi, jest to wykonalne. No to jakby zyskacie już czterysta golda. Za czterysta trzydzieści pięć golda możecie sobie kupić książeczkę, która wam daje dwadzieścia A P, czyli ponad dwa razy więcej niż byście mieli z Adaptive Force'a. Co widzicie, już jest opłacalne. Co więcej, attack speed daje nam lepszy roam, ponieważ, e, szybciej puszujemy stwory, i po prostu możemy szybciej zejść na jakąś boczną alejkę. No i wiadomo, często jest taka sytuacja na przykład, że za pomocą W L B akurat minionom zostaje pięć H P i nie możecie dobić tych creepów. Wtedy właśnie najlepszym sposobem jest właśnie użyć trzy razy autoataku w każdego creepa, no i za pomocą tego attack speeda jest to naprawdę o wiele, o wiele łatwiejsze. Tak samo no na początku głównie się creepy pushuje z łapki, tak samo dobija, także ten attack speed będzie naprawdę odczuwalny i naprawdę bardzo sympatyczny przy wszelakim wave managemencie. Co więcej, e, mało osób o tym wie, ale ten attack speed nam pozwala jakby stradować Electrocute na pierwszym poziomie, co to znaczy? E, jeżeli weźmiecie sobie Electrocute, nie gracie attack speeda, tylko gracie dwa razy Adaptive Force'a, no to nie sprokujecie Electrocute'a, ponieważ nie zmieścicie się jakby w cooldownie. Jeżeli zagracie attack speed i będziecie napieprzać tą L B z tej pałeczki, no to sprokujecie Electrocute'a. Także to już jest super i naprawdę to pozwala wam wygrać na przykład pierwszy poziom na midzie albo drugi. Jest naprawdę, naprawdę super, szczególnie jak gracie na przykład taką L B na melee matcha, czyli na jakiegoś Fizza. Jeżeli użyjecie na trzy razy autoataku, to już prokujecie sobie Electrocute'a. Co więcej, daje wam to lepsze trady, ponieważ w każdej fazie rozgrywki ten jeden autoatak, którego użyjecie, ponieważ gracie attack speeda, zada więcej obrażeń niż te dwadzieścia jeden przecinek sześć damage'a na L B. Nawet jak będzie miała czapkę, ten autoatak będzie kluczowy i w całym combo da wam więcej niż ten Adaptive Force. Co więcej, daje wam to lepszą kontrolę wizji, ponieważ jeżeli gracie na midzie, no często będziecie musieli roamować, brać jakiegoś pinka, gracie z czerwonką, czyścicie wardy. Jest to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajne, przez co możecie na przykład szybciej wrócić na mida, szybciej zroamować na boczną alejkę. Jest to naprawdę odczuwalne. Daje wam to także lepsze puszowanie towerów, ponieważ attack speed jest super statystyką do puszowania. Pewnie wiecie to na przykład grając jakąś Dianką, która ma bardzo dużo tego attack speeda i towera bierze w sekundę. I dzięki takiemu na właśnie attack speedowi możecie na przykład szybciej wziąć, wziąć towera na midzie, zyskać jakiegoś plate'a, jakieś dwa plate'y i da wam to dodatkowego golda. I wtedy możecie to zamienić właśnie na A P, kupując na przykład książkę szybciej. Jeżeli weźmiecie trzy plate'y, to już macie książkę, która wam daje dwadzieścia A P. Jest to więcej niż ten Adaptive Force. E, na jakich postaciach warto grać prędkość ataku w runach? L B jest idealnym przykładem, ponieważ możecie sprokować Electrocute'a, możecie jakby za pomocą swoich autoataków szybciej dobijać creepy, ponieważ L B ma jakby problem z dobijaniem minionów. E, dodatkowo, tak jak mówiłem, trade'y, no, no naprawdę na L B attack speed jest O P. Zoe, tak jak na L B, no raczej tu nie będziecie grali ata-, e, Electrocute'a, chociaż w niektórych matchupach też jest jak najbardziej ok. E, na Zoe dodatkowo to się gra dlatego, ponieważ możecie szybciej sprokować pasywkę. Orianna też pasywka, chociaż na Oriannie często na drugim drzewku się gra po prostu attack speeda i Presence of Mind. Także spróbujcie sobie zagrać właśnie z drugim drzewkiem, takim jak powiedziałem. Te możecie sobie wziąć Adaptive Force'a w runach. Ale na Orianie też jak najbardziej ok, ok. Annie, ponieważ często jak na przykład trzymacie stuna, nie chcecie użyć Q na miniona, a jednak ten minion ciężko się obija, wtedy attack speed jest naprawdę O P.
Dodatkowo możecie jakby łatwiej harasować przeciwników za pomocą swoich autoataków, ponieważ właśnie animacja jest dużo, dużo szybsza, także na Ani też jest moim zdaniem to O P. Zilean, ponieważ na Zileanie często jak użyjecie E, waszym, waszymi jedynymi obrażeniami są autoataki i Zilean ma też bardzo, bardzo powolną animację, także ten attack speed jest naprawdę na Zileanku też bardzo, bardzo sympatyczny. No i postacie takie jak Anivia, która ma też bardzo wolne autoataki, oraz Ziggs, który też naprawdę często ma taką patową sytuację, że użyje Q, wszystkie creepy są na jeden autoatak i wtedy ten attack speed się przydaje. Dodatkowo szybsze branie jakby towerów. No i ogólnie Ziggs jest fajną postacią. Jest oczywiście więcej takich postaci. Oczywiście wszystkie postacie, które zawsze grały attack speeda, czyli Azir, czyli na Diance można zagrać attack speeda, czyli na Yasuo, który jest A D, dlatego nie wspominałem go w tym materiale, są jak najbardziej ok. I polecam wam po prostu to spróbować, bo wiele osób na low elo po prostu nie wie, że się gra attack speeda, a jest to, a jest to naprawdę bardzo sympatyczne i bardzo O P. Na początku byłem do tego sceptycznie nastawiony, nie sądziłem, że to jest dobre, ale właśnie jak sobie to przeanalizowałem, sobie to rozpisałem, spróbowałem w praktyce, no to od tego momentu gram attack speed nie tylko na L B, ale właśnie na Zoe, na Ani gram, na Jadzi gram, czyli Zileanku, także jest to naprawdę bardzo, bardzo O P. Oczywiście zachęcam do komentowania, do subowania, do stawiania komentarzy, do powiedzenia znajomym, że taki filmik powstał, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. A co, ja lecę się rozpiąć z koszuli, bo jest mega ciepło, specjalnie się ubrałem na filmik, także mam nadzieję, że też będzie docenione i zapraszam was do innych filmików na kanale. Elo, pozdro, Benz.